Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale AntKowiak Boxing Team. Dzisiaj troszeczkę świątecznie. Mm, chciałem wszystkim, e, którzy, którzy byli przy, e, przy powstawaniu tego kanału, którzy przyczynili się choć trochę do tego kanału, bardzo serdecznie podziękować. Są to między innymi e, moi goście, z którymi rozmawiałem, i są to też e, moi koledzy, z którymi e, prowadziłem bokserskie kawy. Ten kanał cały czas e, mamy nadzieję rozwijać. No i przede wszystkim ten filmik tutaj powstaje poza podziękowaniami, to powstaje właśnie, ponieważ mamy okres świąteczny, dlatego chciałem Wam wszystkim w tym, w tym okresie, gdzie ten rok był, no może nie był, nie można go zaliczyć do najlepszych, ale, ale mimo tego chciałem wszystkim życzyć, żebyśmy odnaleźli chwilę czasu dzisiaj, usiedli przez te święta przy wspólnym stole razem z rodziną, żebyśmy znaleźli czas na rozmowę, żeby każdy był zdrowy przede wszystkim i żeby te święta mm, umiliły nam wszystkim czas, który, mam nadzieję, spędzimy spokojnie, w rodzinnym gronie, tak żeby nic, nic niczego mm, nikomu nie zabrakło. Yy, także tego Wam wszystkim życzę. Miejmy nadzieję, że przysz-, przyszły rok będzie lepszy. Także życzę Wam udanego Sylwestra, ale przed Sylwestrem jeszcze się spotkamy, bo będziemy robić y, z kolegą tutaj y, podsumowanie tego pięściarskiego roku, także, także o Sylwestrze jeszcze sobie porozmawiamy. Także moi drodzy, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby nic nikomu nie brakowało, żeby, żeby każdy był szczęśliwy. No i przede wszystkim dużo, dużo wzajemnej miłości i zrozumienia. Tego Wam życzę. AntKowiak Boxing Team. Pu!